W tym tygodniu kontynuujemy serię dotyczącą formacji Haka Rossa. Dziś opowiemy o trzech sposobach zamykania pozycji z zyskiem z użyciem zlecenia Take Profit, Trailing Stop oraz Volatility Stop. Na początku warto wspomnieć, że formacja Haka Rossa nie jest techniką day tradingową. Jest to formacja podążania za trendem. Zgodnie z tym musimy pamiętać, że nasz zysk powinien być znacząco wyższy niż ewentualna strata. W tym filmie prezentujemy sposoby realizacji zysków. Konkretne miejsca, w których można składać zlecenia, omówimy podczas jednej z kolejnych prezentacji. Pierwszą techniką realizacji zysków jest umieszczenie zlecenia Take Profit na lokalnych szczytach lub dołkach w przeciwnym trendzie. Przenieśmy to na wykres. Zajmujemy się w tym samym wykresem co tydzień temu. Jak pamiętamy, mieliśmy do czynienia z formacją jeden, dwa, trzy, po której wystąpił trend wzrostowy. Jak widzimy na wykresie, jeden tick po przebiciu Haka Rossa otwieramy naszą pozycję. Nasze zlecenie obronne stop loss złożyliśmy jeden tick poniżej bara tworzącego ostatni dołek. Wybraliśmy więc mało agresywny sposób umieszczenia zlecenia obronnego. Aby zrealizować zysk, szukamy więc kolejnych szczytów w poprzednim trendzie. Jak widzimy na wykresie, oba szczyty nie zapewniają nam odpowiedniego stosunku potencjalnego zysku do straty. Pamiętamy, że Hak Rossa to technika podążania za trendem, to też nie możemy zadowalać się wspomnianym stosunkiem w wysokości na przykład jeden do jednego. Być może szukając kolejnych szczytów w szerszym obrazie znajdą Państwo po lewej stronie wykresu odpowiedni poziom realizacji zysku. W przeciwnym wypadku mogą Państwo użyć drugiej techniki, czyli tak zwanego trailing stopa. Trailing stop to technika kroczącego zlecenia stop loss. W wypadku tego wykresu będziemy przesuwali nasze zlecenie obronne po minimach kolejnych barów. Mogą Państwo wybrać dwa możliwe sposoby prowadzenia trailing stopa. Pierwszy, najbardziej agresywny, to przesuwanie stop lossu po kolejnych minimach. W tym przypadku jednak dość szybko zostalibyśmy wyrzuceni z rynku z minimalnym zarobkiem. Drugim sposobem, mniej agresywnym, aczkolwiek zapewniającym możliwość dłuższego pozostania na rynku, jest umieszczanie naszego zlecenia stop loss na lokalnych dołkach. Istnieje jeszcze trzecia technika realizacji zysku. Jest nią tak zwany volatility stop. Aby więcej dowiedzieć się na temat tej techniki, zapraszam na kolejne odcinki wideoprezentacji.